Seria rejestratorów T R siedem firmy T N D to znaczący postęp w ewolucji automatycznego gromadzenia danych. Te rejestratory danych nowej generacji zapewniają bezprecedensową elastyczność, począwszy od monitorowania, gromadzenia i udostępniania krytycznych danych, na których współczesne firmy muszą polegać. Te kompaktowe, zasilane bateryjnie urządzenia można rozmieścić w różnych lokalizacjach, praktycznie w dowolnej ilości, tworząc ujednoliconą sieć raportowania danych. Połączone z internetem przez Wi-Fi lub Ethernet, nowe T R siedem bezproblemowo współpracują z bezpłatną usługą przechowywania danych w chmurze T N D Web Storage Service, w której dane mogą być archiwizowane lub przeglądane z urządzenia mobilnego za pomocą dedykowanej aplikacji, za pomocą zwykłej przeglądarki internetowej lub mogą być udostępniane współpracownikom w dowolnym momencie, w dowolnym miejscu na świecie. Rejestratory T N D serii T R siedem są zaprojektowane do automatycznego przesyłania zarejestrowanych danych na serwer T N D Web Storage Service. Nie ma ograniczenia liczby kont, które użytkownik może posiadać, ani liczby rejestratorów, które można zarejestrować. Raz zarejestrowane logery można organizować według grup i nadawać im przyjazne dla użytkownika nazwy. Co najważniejsze, usługa przechowywania danych na serwerze T N D jest całkowicie bezpłatna. Nie ma żadnych opłat miesięcznych ani innych powtarzających się opłat. Serwer T N D wysyła maile z ostrzeżeniami i alarmami na telefony komórkowe, gdy pomiary wykraczają poza ustalone limity. W przypadku przekroczenia limitów zdefiniowanych przez użytkownika wysyłany jest komunikat określający rejestrator, który jest poza zakresem oraz odczyt, który go wyzwolił. Jeżeli parametry powrócą do dopuszczalnych granic, urządzenia wyślą komunikat o powrocie do stanu normalnego. Aby uzyskać dostęp, na przykład w podróży, można u-, używać aplikacji T N D Thermal, dedykowanej dla interaktywnej komunikacji zarówno z rejestratorami danych T R siedem W F, jak i z serwerem Web Storage Server. Aplikacja jest bezpłatna i dostępna zarówno na urządzenia z systemem iOS, jak i Android. Dzięki tej aplikacji użytkownicy mogą logować się bezpośrednio do rejestratora T R siedem W F przez Wi-Fi ze smartfonu lub tabletu. Rejestratory danych serii T R siedem firmy T N D zostały zaprojektowane od samego początku w celu ułatwienia konfiguracji. Wystarczy zarejestrować urządzenie na koncie na serwerze T N D Web Storage Service i połączyć je z internetem. Połączenie z siecią lokalną uzyskuje się po prostu podłączając kabel Ethernet lub korzystając z funkcji konfiguracji chronionej Wi-Fi, dostępnej obecnie w prawie każdym routerze bezprzewodowym. Rejestratory są dostarczane ze wstępnie zaprogramowanym adresem I P do wysyłania danych na serwer T N D, więc po podłączeniu automatycznie znajdą ten serwer i zaczną przesyłać dane.
Seria rejestratorów T R siedem składa się z dwukanałowych rejestratorów danych, które są dostępne w dwóch wersjach: z pomiarem temperatury lub z pomiarem temperatury i wilgotności. Zakresy pomiarowe dla urządzeń wahają się od minus sześćdziesięciu stopni Celsjusza do plus stu pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza i od zera do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent wilgotności względnej. Opcje łączności obejmują przewodową sieć Ethernet dla modeli T R siedem N W, które obejmują technologię Power over Ethernet, lub Wi-Fi dla modeli T R siedem W F, które obejmuje tryb punktu dostępu do bezpośredniego połączenia ze smartfonami i tabletami. Wszystkie modele z tej serii mają wymienne czujniki zewnętrzne, które są dostępne w różnych typach i długościach. Żywotność baterii może sięgać dwóch lat w przypadku paru zwykłych ogniw A A, a wszystkie urządzenia z tej rodziny mają pamięć wewnętrzną do przechowywania danych w trakcie wymiany baterii w okresach przerw w działaniu sieci. Duży, czytelny wyświetlacz L C D umożliwia przeglądanie bieżących odczytów, stanu łączności sieciowej, nagrywania i stanu baterii oraz wykorzystania pamięci. Dzięki bezpłatnemu przechowywaniu danych w chmurze, darmowym aplikacjom i darmowemu oprogramowaniu seria T R siedem firmy T and D oferuje atrakcyjne rozwiązania dla dzisiejszych potrzeb w zakresie monitorowania i rejestracji danych. W przeciwieństwie do usług, które wymagają miesięcznej opłaty, gdzie całkowity koszt produktu rośnie z każdym miesiącem przez cały okres jego użytkowania, całkowity koszt rozwiązań oferowanych przez T and D jest stałą i znaną wielkością od samego początku. Zaprojektowana i wyprodukowana w Japonii, gdzie jakość produktu jest niekwestionowana, seria T R siedem firmy T and D oferuje zautomatyzowane rozwiązania do monitorowania i gromadzenia danych, które jest proste, niezawodne, ekonomiczne, elastyczne, otwarte i dostępne w dowolnym miejscu i czasie. Produkty T and D zapewniają zautomatyzowane, bezwzględne gromadzenie danych, które firmy potrzebują do prosperowania w dzisiejszym wysoce regulowanym i konkurencyjnym środowisku.